Przestań się bać. Rozwiń skrzydła swej fantazji, niech zobaczą ją wszyscy dokoła. Poszukaj w niej natchnienia i niech niesie cię na strunach z życiowego entuzjazmu. Tylko raz masz okazję grać na tym swoim wyjątkowym instrumencie życia, więc zagraj, jak najlepiej potrafisz, by wszyscy zdumieni przystanęli i zaczęli się pytać, kto tak cudnie gra?